Razem z nami w Dzień Dobry TVN Mariusz Sepioło, dziennikarz i autor książki, nad którą pracował 3 lata. To jest prawda o polskich seminariach. O to, co się tam dzieje w środku.
Już jutro właśnie premiera Klerycy, Życie w polskich seminariach, a z nami autor Mariusz Sepioło. Dzień dobry, cześć.
Dzień dobry.
Ja na przykład czytałam książkę Zakonnice odchodzą po cichu czy w milczeniu. No to porażające były te historie i one nie były do końca pozytywne. Czy ty, odkrywając te tajemnice, no jakby również przeważały tutaj takie bardziej smutne historie?
Zbyt często, zdecydowanie zbyt często trafiałem na historie, które mnie albo porażały, albo utwierdzały w przekonaniu, że coś jest nie tak w tym systemie. To milczenie, o którym wspomniałaś w przypadku zakonnic, to jest takie znamienne również w przypadku seminariów i zakonów. To znaczy ja myślę, że zbyt często milczymy na temat tego, co dzieje się w polskim kościele, co dzieje się w seminariach. To milczenie również towarzyszy klerykom, o którym piszę, ponieważ ono ma wiele, wiele poziomów od milczenia takiego w rozmowie z kolegą o tym, co czujemy, o tym, czego się boimy jako klerycy, jako seminarzyści, po milczenie, które się pojawia po wyjściu z seminarium, o tym, co się w nim działo i co się dzieje w kościele.
Mhm.
Zbyt często to milczenie jest taką powtarzającą się historią.
Pewnie też niełatwo ci było znaleźć bohaterów, którzy chcieli powiedzieć w ogóle, opowiedzieć swoje historie, bo też oni milczą na ten temat.
Tak, to był problem również związany z pracą nad tą książką, ale myślę, że ci rozmówcy, którzy się zdecydowali mówić, to im się należy tutaj niski pokłon, ponieważ to też wymaga od nich odwagi, o tym, jakby, żeby pojawić się w przestrzeni publicznej z tym, co mieli do powiedzenia i na szczęście zgodzili się o tym powiedzieć.
Mhm. Mhm.
Jakie historie najbardziej cię poruszyły?
Ja myślę, że najbardziej poruszające były te, które wiązały się z takim poczuciem, że mimo wszystko coś się udało danemu bohaterowi. Na przykład udało się przebrnąć przez seminarium, udało się nie stracić powołania, udało się zostać księdzem w przypadku tych ludzi.
Ale to co dzieje się takiego po drodze, że pojawia się to zdanie mimo wszystko?
Tak, udało się.
Tak, no właśnie to jest, to mnie najbardziej poruszało, bo te historie były czasami bardzo, bardzo dramatyczne.
Mhm.
Jeden z moich rozmówców był molestowany przez księdza w momencie, kiedy był kandydatem do seminarium. Był molestowany dwukrotnie, a mimo to tego powołania nie stracił. Nie stracił go chyba do dziś. Rozmawiałem z nim, zdaje się, nie dalej jak wczoraj i powiedział, że niestety wszystko zmierza do tego, że jednak z kościoła odejdzie, a raczej z tego kościoła zostanie wypchnięty. I zapytałem go, no to powody są złożone, nie bardzo o nich teraz mogę mówić, ale
Z jakiego powodu? Mhm.
Pytałem go, co to będzie dla niego oznaczać, to znaczy, co to znaczy to wypchnięcie dla niego, zrzucenie tej sutanny albo zabranie mu tej sutanny. Powiedział, że to jest wolność i to akurat był smutna puenta tej historii, ale to jest właśnie taka historia człowieka, który przez wiele lat, cierpiąc po cichu i trzymając tę historię w sobie, jednak pozostawał w tym powołaniu, w byciu księdzem. To mnie najbardziej poruszało.
Co poza molestowaniem?
Ja myślę, że ciekawe i ważne w tym kontekście seminariów jest na przykład traktowanie takiego zagadnienia jak debata wewnątrz Kościoła, czy w ogóle mówienie o tym, jaki Kościół jest. To znaczy nie tylko chodzi o molestowanie, ale o traktowanie pieniędzy na przykład później, podejście do tych pieniędzy w parafii, traktowanie parafian, którzy przychodzą z różnymi ludzkimi problemami, a spotykają się albo ze ścianą, albo z jakąś wyuczoną formułką z katechizmu. Myślę, że ważne i takie bolesne dla kleryków, z którymi rozmawiałem i dla księży, z którymi rozmawiałem, jest to, że oni się czują zbyt często, znowu powtarzam te dwa ważne słowa, zbyt często samotni. To znaczy, ja bym wolał, żeby klerycy czuli się pewni siebie, pewni tego, pewni swojej drogi, którą wybrali i pewni tego, że kiedy powinie im się noga, to nie wylądują na w jakimś bolesnym miejscu życia, tylko po prostu dostaną pomoc i wyciągniętą rękę, a zbyt często znowu tej wyciągniętej ręki nie ma.
I chyba też takie zderzenie ich wyobrażeń na temat tego właśnie seminarium z tym, co tam się dzieje, bo na przykład właśnie w tej książce o zakonnicach one opowiadały, że one sobie wyobrażały, że one będą pracować z ludźmi, to co ty mówisz, że będą się opiekować biednymi, starszymi, chorymi dziećmi, a ta praca tak naprawdę niewiele miała wspólnego. Głównie to było usługiwanie księdzom, no jakby różne prace dla kościoła, które nic wspólnego z człowiekiem nie miały. Czy tak podobnie jest właśnie w seminariach?
Tak, ja bym bardzo chciał, żeby było tak jak w przypadku kilku moich rozmówców, że to są bardzo otwarci, uczciwi ludzie, którzy potrafią pracować z drugim człowiekiem, którzy są pełni empatii, otwartości i też tą otwartość zaprezentowali, rozmawiając ze mną, ale znowu za często spotykałem się z tym, że tej otwartości brakuje i że tam panuje taki schemat, który powtarza się od lat, mimo że świat się zmienia, idzie do przodu, mimo że wierni są inni, czego innego oczekują od Kościoła, oczekują przede wszystkim tej rozmowy, uważnego słuchania, a spotykają się właśnie może nie z jakimś smutnym posągiem, który ich nie słucha, ale być może nie do końca potrafi odnaleźć się w ich sytuacji, wczuć się w ich rolę.
Jaki stosunek do kobiet wpaja się klerykom?
No, niestety, znaczy w ogóle temat kobiet w seminarium, kobiety jako takiej w seminarium zbyt często znowu nie istnieje. To znaczy nie rozmawia się o tym, czym jest kobieta, czym jest kobieta w kościele, czym jest kobieta w rodzinie.
Mhm.
Zbyt często kobieta jest takim...
Nawet kim?
Dokładnie. Zbyt często kobieta jest osobą, która ma pełnić jakieś określone role w rodzinie, bardzo ograniczone.
Mhm.
I znowu ten kontakt z kobietą w trakcie tych 6 lat seminarium jest bardzo ograniczony, a to powoduje potem różne problemy po wyjściu z tego seminarium, a nawet już w trakcie. To znaczy ta postawa kleryka jest bardzo usztywniona, tak jak jeden z rozmówców powiedział.
Mhm. Mhm.
Ten kontakt z kobietą jako żywą osobą z problemami, z potrzebami i z tym, jaka ona jest, jest bardzo utrudniony.
Mhm. A czy była jakaś pozytywna historia w twoich spotkaniach?
Właśnie, jakiś happy end by się przydał.
Oczywiście.
Mhm.
Tak, tak. Tych happy endów jest całkiem sporo. To znaczy jest rzeczywiście dużo, dużo smutku i dużo przygnębienia w tych rozmowach, ale są również happy endy, na przykład jak w postaci księdza Bartosza, który jest dzisiaj proboszczem niestety w Wielkiej Brytanii, dwóch parafii, jak w przypadku kilku księży, którzy są, ciągle pracują w parafiach w Polsce, którzy mimo wszystko jakby kontynuują tę swoją drogę i z niej nie zrezygnowali i starają się zmieniać ten kościół od środka. I to jest książka i rozmowa z nimi pod nazwiskiem jest przykładem tego happy endu.
Mhm.
Znaczy ten happy end jest nieskończony, on ciągle trwa i mam nadzieję, że w przyszłości trochę zmieni w kościele.
A czy przykład papieża Franciszka nie zmienia trochę tych postaw?
Ja myślę, że zmienia, to znaczy to jest pokoleniowe zjawisko. Ja myślę, że ci klerycy, którzy dzisiaj są w seminariach, którzy przychodzą do seminariów i ci księża, którzy dzisiaj wchodzą w stan kapłański, oni są już nieco inni niż ci pokolenie wstecz.
No właśnie. Mhm.
To znaczy widać zmianę w kościele, widać zmianę narracji, zmianę w ogóle podejścia do rozmowy o kościele.
Mhm.
Dzisiaj ci młodsi klerycy i młodsi księża zdecydowanie wiedzą, że pewien paradygmat rozmowy o Kościele się zmienił, że skończył się czas zamykania szaf, a zaczął się czas wyciągania z tych szaf różnych rzeczy. I teraz pytanie, co z tym zrobimy, jak to wykorzystamy?
No i ładnie skończyliśmy.
Bardzo ci dziękujemy, chociaż
Z happy endem.
Dziękuję bardzo.
rzeczywiście mogłabym zliczyć, ile razy powiedziałeś mimo wszystko, prawda?
Mimo wszystko.
To mimo wszystko jest jednak boli. Bardzo dziękujemy. Jutro premiera książki.
Dziękuję.
Myślę, że jest niezwykle ciekawa. Myśmy też czytali fragmenty przed programem i naprawdę jest świetnie napisana i bardzo, bardzo interesująca.
I pozdrawiamy też wszystkich wspaniałych ludzi Kościoła, bo też są ich przecież tysiące.